Słuchajcie kochani, właśnie wyszła najnowsza płyta E P zespołu Suck My Glove, nad którą pracowaliśmy ostatnie dziesięć miesięcy. Z najwyższymi trudami doszliśmy wreszcie do konsensusu i zrobiliśmy materiał, który według, według nas jest światową produkcją. Zapraszamy wszystkich miłośników różnorakiej muzyki, a przede wszystkim muzyki rockowej, do zakupu, przesłuchania na portalu YouTube oraz podniesienie łapki w górę na portalu Facebook oraz Instagram. Przede wszystkim internet, nie? Internet, ewentualnie y, można też podejść do studia C S I T, do studia tatuażu, tam też będzie płyta do nabycia y, na żywo. Y, taka w papierku, bardzo ładna płyta, mam tutaj, za chwilkę pokażę, y, jak to wygląda. Y, płytkę można kupić internetowo y, przy wysyłce, kosztuje ona dwadzieścia złotych i jest to pół godziny dobrej muzyki. E, Jakby kombinujemy w bardzo wielu nurtach muzycznych, grzebiąc, mieszając, miksując. Jest troszkę cięższego grania rockowego, jest troszkę metalowego grania, ale też można znaleźć dla siebie trochę hip-hopowych rytmów, także rapu oraz balladowe rzeczy. Bardzo dużo jest samej muzyki w muzyce. Może tak. Zarówno dubstep można się, może się znaleźć strasznie dużo różnych dziwnych efektów. No i śpiewy, krzyki, wrzaski, emocje. Pierwszy teledysk na, na pewno będzie koło października, a potem będziemy już dalej, chcemy zrobić dwa, trzy teledyski w związku z tą płytą. Koncept zespołu powstał w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy siedząc sobie w knajpie już koło godziny drugiej rano grałem coś, jakąś taką melodyjkę i francuska wokalistka Morgan zaczęła śpiewać. Mówię, fajne, fajne, chwytna rzecz. No i zacząłem jakby to w tym kierunku ewoluować. To się rozpo-, rozpoczęło się w ogóle od zrobienia kilku e, takich wstępnych piosenek. Potem poznałem kilka osób, z którymi zacząłem grać. Szukałem tych ludzi po kilku tam dobrych dobieraniach. Wreszcie się okazało, że znalazłem odpowiednią ekipę w dwa tysiące szesnastym. I wtedy już zaczęło się takie typowe tworzenie z Krzysiem Dobrzańskim i Grzesiem Potockim, Potokiem i Chrisem. Po prostu zaczęliśmy to robić. Teraz od dwa tysiące ósmego Krzysztof po prostu zrezygnował z grania, yy, zastąpił go Łukasz Romanowski, bębniarz.
I teraz już mam nadzieję w całym składzie tak ciśniemy sobie te wszystkie utwory i wszystkie tam nagrywania, próby i tak dalej. Jest nas trójka, czyli Grzesio Potolski, Łukasz Romanowski, czyli Potok Roman i ja, Michał Głowacki, Harry.
Moja Oleśnica kropka p l.